Już czas. Napiszmy historię razem.
Jedność dla mnie to spotkanie różnorodnych ludzi, którzy szanują swoją różnorodność, kochają ją i z niej korzystają. Dla mnie jedność jest e, tą Bożą rzeczywistością, z której my tak naprawdę pochodzimy, dlatego że Bóg jest jeden w trzech osobach. Więc dla mnie to jest niezwykle ważne i wiąże się to nie tylko z moim myśleniem, ale z moimi emocjami, z moim całym życiem. Więc jedność... E, nie wyobrażam sobie kościoła, który nie rozumie tego i nie wszedłby w to, dlatego że Jezus ma jeden kościół i my razem będziemy stali jako różnorodni, z różnych miejsc, różnie rozumiejący. Tak po prostu będzie. I ja wierzę, że tylko Bóg może to uczynić, a więc moje oczekiwanie jest też takie, że Bóg dokona swoich dzieł, On rozpoczął w nas dzieło i je skończy. Więc to jest to, co ja myślę o jedności i to pała we mnie, w moim sercu. Kocham to, kiedy możemy stawać z braćmi, siostrami, z rodziną. A więc kiedy mówię teraz do ciebie, to chcę ci powiedzieć, jesteś moją rodziną. Jeśli wierzysz w Jezusa Chrystusa, to jesteś rodziną, bez względu na to, gdzie jesteś. To dla mnie nie ma znaczenia. Jeśli On jest twoim osobistym Zbawicielem, to Ojciec nas zrodził. Jeśli On nas zrodził, no to jesteśmy rodziną. Już czas i napiszmy, napiszmy historię razem. Dla mnie, dla mnie osobiście to oznacza, że potrzebujemy zapiąć wrotki i zacząć działać. <laughs> To oznacza, że potrzebujemy stawać razem, rozmawiać, robić rzeczy, robić wydarzenia, robić wszystko, co jest możliwe razem w naszych miastach. Szczególnie myślę o naszych miastach. Nie myślę o ogólnie, ale myślę o tych małych i dużych i większych, o tych zbiorowiskach ludzi, gdzie możemy napisać historię tego, co Bóg będzie czynił w następnych latach razem. Czy Bóg będzie czynił? Oczywiście. To jest jasne. On będzie czynił, dlatego myślę o tym wtedy, no to zróbmy to razem i stańmy razem, uzupełniając się nawzajem i dając to, co każdy z nas ma, bo każdy z nas coś ma i ty masz i ja. My wszyscy mamy coś, co możemy sobie nawzajem dać. A więc napiszmy rzeczywiście razem to, co ma się wydarzyć już według mnie teraz, bo już czas.
Co możemy zrobić, żeby zbudować mosty jedności? Po pierwsze, potrzebujemy przyjąć drugiego człowieka takim, jakim on jest. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, potrzebujemy poznawać drugiego człowieka takim, jakim on jest i potrzebujemy usłyszeć jego serce, potrzebujemy zrozumieć, kim jest i jaki jest. I trzecia rzecz, potrzebujemy szanować tę różnorodność, która między nami jest, dlatego że bez szacunku do różnorodności nie jesteśmy w stanie stanąć razem, a szacunek w tej różnorodności będzie oznaczał jedną rzecz, że ja będę patrzył na ciebie jako na niezwykle wartościową osobą, która może mi w tym pomóc, żebyśmy mogli dokonać tego, do czego Bóg razem nas wszystkich powołał. A więc te trzy rzeczy, wierzę, że one są niezwykle ważne, niezwykle istotne. I to, co jeszcze mogę powiedzieć, to to, że oczywiście potrzebujemy, żeby Bóg zanurzył nas w miłości. Oczywiście potrzebujemy, żeby Bóg napełnił nas swoją mocą, bo tylko dzięki Jego mocy to się stanie. Ale te trzy rzeczy, które powiedziałem na początku, są według mnie bardzo ważne i bardzo istotne dla nas. Super, wyzwanie, wyzwanie dla ciebie i dla mnie, dlatego że coś tu się wydarzyło, coś tu się stało, coś się dzieje, może byłeś na tej konferencji, a może nie. Nieważne, ale na pewno teraz widzisz, słyszysz i odbierasz to, co mówię. Żebyśmy mogli dokonać rzeczy i stworzyć historię razem, to potrzebujemy zacząć działać, potrzebujemy się spotkać, potrzebujemy w naszych miastach nawiązać kontakt z tymi, z którymi być może nie mogliśmy nigdy nawiązać kontaktu z tego względu, że się baliśmy, obawialiśmy, myśleliśmy, że są ludzie, których, którzy nie będą chcieli z nami rozmawiać. Wyciągnij rękę do tych, których nie znasz. Pójdź do tych, którym wydaje ci się, że to po prostu nie, nie zagra. Ja, ja nie zapomnę takiego momentu w moim życiu, kiedy Bóg mi powiedział, pójdziesz do charyzmatyków katolickich i ich przeprosisz za to, że uważasz, że jesteś lepszy od nich. I to był mój pierwszy krok, który ja uczyniłem, jeśli chodzi o moje życie. Poszedłem do nich i powiedziałem, wiecie, miałem takie fatalne myśli o was i myślałem, że ja po prostu lepiej wiem i że się lepiej znam na rzeczach. I chcę wam powiedzieć, że chcę to wyznać przed wami po to, żeby powiedzieć, że moje serce jest otwarte na was i chciałbym z wami coś zrobić. A więc nie, nie, nie zostawaj w tym miejscu bezczynności, nie zostawaj w tym miejscu, może się kiedyś coś wydarzy. Nie czekaj na to, zacznij działać. Kiedy? Już teraz. Posłuchałeś mnie, a więc zacznij działać. Cześć, trzymaj się.